Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Bardzo ważny mecz przegrali w sobotę piłkarze Polonii 1908 Marcinków Kępno. Co prawda to dopiero początek rundy wiosennej w czwartej lidze, ale w kontekście walki o utrzymanie Korona Piaski to rywal, z którym trzeba było zapunktować. Tak się jednak nie stało. Goście wygrali 2-0. Od początku przyjezdni mieli optyczną przewagę. Zawodnicy trenera Marcela Surowiaka prezentowali się fatalnie, a na domiar złego poważnej kontuzji doznał Kacper Skupień, który zmuszony był opuścić plac gry. Nie ma wątpliwości, że spotkanie ustawiły dwie szybko strzelone bramki to po rzutach karnych. W odstępie niespełna 4 minut sędzia dwukrotnie wskazał na wapno. Najpierw do siatki trafił Piotr Sarbinowski, a chwilę później Kamila Kosuta pokonał z tego samego miejsca Eryk Kunicki. Miejscowi tylko dwukrotnie w pierwszej odsłonie postraszyli przeciwników. Najlepszej okazji nie wykorzystał przed zejściem do szatni Borys Wawrzyniak. Druga odsłona była zdecydowanie lepsza, wykonanie biało-niebieskich jednak brakowało precyzji, zwłaszcza po stałych fragmentach gry, których kępnianie mieli ogrom. Ich wykonanie, delikatnie mówiąc, pozostawiało wiele do życzenia. Podsumowaniem stałych elementów gry był niewykorzystany rzut karny przez Filipa Latuska w 89 minucie.
<laughs> My tracimy takie bramki po takich błędach, że to jest wręcz niedopuszczalne. No, dwa karne, które gdzieś tam moim zdaniem w ogóle ich nie powinno być. No, zawodnik się wygania gdzieś tam ze światła bramki, a my robimy dwa wślizgi, prowokujemy dwa rzuty karne. No niestety, jeżeli takie błędy popełniamy, no to ciężko później gdzieś tam o punkty, tym bardziej o wygraną.
Trochę będzie trzeba znowu chyba składem porotować, bo kontuzje, a im w głąb sezonu, tym będzie ciężej.
Tak, to fakt. Znowu Kacper Skupień, można powiedzieć, kolano prawdopodobnie skręcił i wypada nam kolejny zawodnik. No jest ciężko. Próbujemy to w jakiś sposób łatać te braki. No, teraz akurat będzie do dyspozycji dwóch zawodników, którzy wracają, i Kuba, i Remigiusz, więc troszeczkę powiedzmy takiego większego pola na mam.
Obawialiśmy się bardzo tego meczu, wiedzieliśmy, jaka stawka. No, przyjechaliśmy też tutaj bez kilku zawodników z podstawowego składu, ale fajnie, że mamy szeroką, szeroką kadrę, jest z czego tutaj wybierać i kim zastąpić. No mecz może się ułożył tutaj z sytuacjami karnymi dla nas, ale myślę, że też mieliśmy sytuacje takie bardziej klarowniejsze do strzelenia bramki niż Kępno i myślę, że zasłużenie tutaj wygraliśmy. Widać było też braki tutaj wśród zawodników gości w drużynie. No ale cieszymy się z tych 3 punktów, bo to nas troszeczkę oddala od tej strefy spadkowej i tym bardziej, że za tydzień nie gramy meczu, więc tych punktów nie będziemy mogli zdobyć.
Kolejnym rywalem Polonii będzie Górnik Konin, a więc także rywal, z którym kępnianie muszą powalczyć o komplet oczek.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.